Na jedno pytanie odpowiedziałam.
Dopiero? Gadasz i gadasz.
Jezu, jak wieje. Cześć dziewczyny, witajcie w nowym filmie. Witam się z wami dzisiaj znowu w tym pięknym otoczeniu i dzisiaj przychodzę do was z tagiem 7 urodowych grzechów głównych. Jest to bardzo fajny tag. Tak, zaczerpnęłam z YouTube'a, oczywiście dziewczyny go tam robiły i bardzo mi się spodobały pytania, więc postanowiłam go dla was nagrać. Będę mówiła o wielu kosmetykach, o wielu fajnych kosmetykach, które używam, o kosmetykach, do których mam słabość, o najdroższych, o najtańszych kosmetykach, także jeśli jesteście ciekawi, o czym Wam dzisiaj poopowiadam, to zapraszam Was do oglądania dalej. I pytania mam tutaj w telefonie, także będę sobie tutaj czytać pytania z telefonu. Pierwsze pytanie, chciwość. Najdroższy kosmetyk, jaki kupiłaś? Słuchajcie, najdroższy kosmetyk, który kupiłam, właśnie nic mi nie przychodzi do głowy i wydaje mi się, że była to perfuma, bo raczej nie wydaję sporo pieniędzy na pudry czy na takie kosmetyki pielęgnacyjne i chyba była to perfuma i była to perfuma Chloe Love i ona kosztowała, z tego co pamiętam, 445 zł w Douglasie. Taka duża perfuma Chloe Love, do tej pory ją mam, bardzo ją oszczędzam, jest przepiękna, ja uwielbiam perfumy Chloe. I jeszcze jeśli chodzi o te najdroższe kosmetyki, to były jeszcze to dwa błyszczyki. Był to błyszczyk Chanel, za który zapłaciłam 114 zł i błyszczyk z Diora, coś około też 105 zł zapłaciłam za nie. Także to były takie moje naprawdę perełki. Do tej pory te błyszczyki mam i mam wielki sentyment i pamiętam, że zbierałam sobie pieniądze na te kosmetyki, żeby je mieć i jestem z nim bardzo, bardzo zadowolona. I teraz jeszcze w tym samym pytaniu najtańszy kosmetyk, jaki posiadasz. Najtańszy kosmetyk to jest balsam z Isany i wiem to, bo ostatnio Wam robiłam test tego balsamu, on kosztuje chyba 4,19 zł, ale jest bardzo fajny i bardzo go również lubię. Drugie pytanie, gniew. Których kosmetyków nienawidzisz, a które uwielbiasz? Nienawidzę. Jakich ja kosmetyków nienawidzę? Słuchajcie, to jest ciężkie pytanie. A wiem jakich nienawidzę. Słuchajcie, nienawidzę płynów dwufazowych. Tych takich, które mają warstwę oleistą i warstwę tą wodną. No nienawidzę tego, po prostu nienawidzę. A najbardziej nie cierpię tych płynów właśnie dwufazowych z Ziai, tych takich niebieskich. One są koszmarne. Pamiętam, że raz w liceum mi je mama kupiła i w ogóle nienawidzę tego uczucia, jak mam tłuste powieki od tego płynu. Ble, po prostu to jest najgorsze na świecie. A które kosmetyki uwielbiam? Słuchajcie, uwielbiam kosmetyki, które szybko i łatwo się aplikują, typu chusteczki do demakijażu z Isany, jakieś Płyny micelarne z pompką typu Mixa. Naprawdę lubię szybko zmyć makijaż, lubię, jak ta pielęgnacja jest szybka, łatwa i prosta. Takie kosmetyki uwielbiam. Trzecie pytanie. Obżarstwo. Jakie produkty kosmetyczne są według Ciebie najpyszniejsze? Mam takie trzy produkty, które są naprawdę świetne. Po pierwsze, to jest paleta z Makeup Revolution i to jest paleta ta czekoladowa I Heart Chocolate. Ona bardzo smakowicie wygląda i podobno też świetnie pachnie czekoladą. Drugi produkt to jest, wydaje mi się, EOS. On jest bardzo słodki, te zapachy są przepiękne, takie owocowe, soczyste, słodkie i on jest bardzo słodki w smaku. I mam jeszcze taki trzeci produkt od niedawna, którego test robiłam na kanale. Jest to czekoladowa maska z starej mydlarni. Jest przecudowny ten produkt. Jak go mam na sobie, to się czuję po prostu, jakbym wąchała czekoladę i mam ochotę naprawdę go zjeść, jak mam go na twarzy. Także to są takie trzy najbardziej takie smakowite produkty kosmetyczne, które mam. Czwarte pytanie, lenistwo. Których produktów nie używasz z lenistwa? Zdecydowanie nie lubię używać tych maseczek w płachcie. Ja wiem, że to są maseczki bardzo skuteczne, wiem, że Koreanki je polecają, ponieważ te składniki mają szansę w tej maseczce się po prostu wchłonąć. Nienawidzę tego, ponieważ jak mam tą maskę w płachcie, to muszę z nią leżeć, a ja nigdy nie mam czasu poleżeć z maseczką. Zawsze jak nakładam sobie te maseczki w kremie, to zawsze, nie wiem, zamiatam podłogę, myję podłogę, sprzątam, myję naczynia. Zawsze muszę coś robić, a w tych maseczkach no niestety trzeba leżeć, ponieważ one wam, wiecie, tam pospadają i będą nierówno i nigdy nie mam czasu po prostu ich używać. I takim drugim produktem, którego nie używam z lenistwa, takiego kosmetycznego, jeśli chodzi o kolorówkę, to nigdy nie mam czasu używać konturówki do ust. No nie wiem, nienawidzę po prostu do pomadki, zawsze lubię sobie pomalować te usta, a nigdy nie chce mi się obrysowywać konturówką tych ust. Piąte pytanie, duma. Które kosmetyki dają Ci najwięcej pewności siebie? Zdecydowanie jest to eyeliner na oczach, ponieważ eyeliner podkreśla jakby makijaż naszego oka, całkowicie zmienia cały makijaż oka, wyglądamy jakby te oczy były większe, wyglądamy tak, jakbyśmy po prostu miały podkreślone te oczy i większe. Także myślę, że tak, że jest to kreska eyelinerem i zdecydowanie perfumy, czyli ładny zapach. W moim przypadku są to perfumy Chloe Love. Ja uwielbiam Chloe Love i Armani C. Bardzo lubię te perfumy, także myślę, że tak, że są to takie dwa kosmetyki, które sprawiają, że po prostu jestem pewniejsza siebie. Szóste pytanie, pożądanie. Jakie atrybuty uważasz za najatrakcyjniejsze u płci przeciwnej? Może odpowiem na to pytanie w formie tego, co ja najbardziej lubię w swoim chłopaku, bo ciężko mi jest ogólnie określać, co najbardziej lubię we wszystkich chłopakach, bo wiadomo, u każdego lubiłabym co innego, tak? Każdy lubi co innego w danej osobie. Ja u swojego chłopaka przede wszystkim lubię to, że ma czarne włosy, po prostu czarne, krucze włosy, ciemne oczy, Poczucie humoru i chyba tak najbardziej to taka opiekuńczość. To są takich 5 atrybutów, chyba było 5, tak wymieniłam 5, chyba tak. Ale to są te atrybuty, które najbardziej w nim lubię i takie najbardziej pożądane atrybuty. I ostatnie siódme pytanie, czyli siódmy grzech główny, zazdrość. Jakie kosmetyki najbardziej lubisz dostawać w formie prezentów? Słuchajcie, ja najbardziej lubię dostawać takie kosmetyki, których najczęściej używam i które często najczęściej zużywam, czyli pielęgnacja. U mnie jest to pielęgnacja. Ja uwielbiam peelingi, ja uwielbiam żele i bardzo się cieszę, że współpracuję z firmą Lirene i mam okazję dostawać od nich takie produkty myjące typu peelingi, żele, bo ja bardzo, bardzo często i bardzo, bardzo dużą ilość używam właśnie peelingów i żelów. I bardzo się cieszę po prostu, że mogę je testować. Ponieważ, no wiecie, takie rzeczy jak paleta czy jak szminka, to zużywamy wolniej niż takie rzeczy pielęgnacyjne. Ja ogólnie jestem uzależniona od pielęgnacji i ja uwielbiam sobie do wanny nalać wody, piany, wypeelingować się pachnącymi kosmetykami. Po prostu wtedy jest mega, ja wtedy mam idealny humor i wtedy się najbardziej relaksuję. Także myślę, że takie właśnie prezenty, których zużywam najczęściej. Dobra dziewczyny, to było wszystkie 7 pytań, 7 grzechów głównych, moich 7 grzechów głównych kosmetycznych. Mam nadzieję, że ten tag Wam się podobał i że powtórzycie, jeśli macie kanał, to chętnie obejrzę u Was taki film. Dajcie mi koniecznie kciuka do góry, jeśli ten film Wam się podobał. Napiszcie, jak to jest u Was, jakie kosmetyki kochacie, jakich kosmetyków nienawidzicie, jakich kosmetyków nie używacie z lenistwa, jakie kosmetyki są dla Was najlepsze, najpyszniejsze. Czekam na Wasze odpowiedzi w komentarzach. Dzięki Wam bardzo, że wytrwałyście do końca. Subskrybujcie oczywiście mój kanał, w ten sposób będziecie na bieżąco z wszystkimi moimi filmami. Całuję Was, ściskam i do następnych filmów. Pa, pa!